Cześć, witam w kolejnym filmie na kanale z Dawidem na ryby.
I Patrykiem.
Dzisiaj w sumie z Patrykiem na ryby. Atakujemy po raz kolejny sumy. Jeszcze inna woda, na tej jestem po raz pierwszy, jeśli chodzi o wędkowanie sumowe. Łowimy oczywiście w wertykalu. Mamy dwa drogie ekrany, <laughs> więc ryby powinny same do łódki wskakiwać. Niestety ostatnio tak nie było, no ale cóż. Trzeba próbować, atakujemy. Jeżeli coś się wydarzy, to oczywiście widzimy się za chwilę. Ale ja i tak go nie będę liczył.
Ale będę jadł.
<laughs> No to nie jest moja ryba. No, śmić. No proszę. Pierwsza ryba u Patryka. Stwierdził, że woli jeść, zamiast go wyholować. Ja oczywiście tej ryby sobie nie zaliczam w żadnym stopniu. Jakbym miał go na swoją wędkę, to co innego. Ech, znaczy on się nie może wypiąć.
Do stawu go weźmiemy.
<laughs> No zobaczcie, nie jest głupi. No taka dla mnie ryba już fajna. Jeszcze to nie jest to, co by mnie satysfakcjonowało. Ale jakbym miał taką na swoją wędkę, to już bym mógł uznać wypad za względnie udany.
Zacięcie z jednej ręki, z, dru z drugiej z kebabem.
Ekspert. Zobaczcie, taki obślizgun na kebaba. <laughs> Okej. Puszczamy rybkę, ale patrzcie, jaki śliczny oliwkowy, naprawdę bardzo ładne barwy ma ta ryba. Ach. Płyń gość. Ło! Ale fajnie strzelił ogonem. Zestaw, na jaki Patryk złowił rybę, wyglądał następująco. Tutaj jest kotwiczka obklejona rosówkami, a dodatkowo powyżej agrafka. Więc taki dość nietypowy. Ja takiego jeszcze nie widziałem. Ja łowię klasycznie klonkiem i poniżej haczyk z rosówkami. Patryk miał coś innego, no i zaczarował. No gdzie on jest? Jeszcze muzyczka jaka klimatyczna. <laughs> Ja jebie, jaka muzyka do tego. <laughs> Ale się bawi. Jest. Mamy to. <laughs> Patryk dwa zero. I to będzie fajna ryba.
I na twoją wędkę.
No właśnie. Ale długo go kusiłeś. Długo go kusił. A nie, jednak nie. Mniejszy niż tamten.
Nie, to no, podobnie.
No, mniejszy chyba nawet. A wyglądał w stożku na fajnego. Dawaj go tutaj do mnie.
Czyli zestaw nie robi różnicy.
Zestaw nie robi różnicy. Wędkarz robi różnicę. <laughs>
Złap go za, za pociąg łap normalnie.
Nie, bo kamerę trzymam.
Złap, złap za szczękę, o.
Od razu go wypuścimy. Czy chcesz zdjęcie sobie z nim zrobić?
Nie, możesz go wypuścić.
Chwila, tu żeby nie płoszył. No proszę. Łaj.
Ty masz rybę pod zestawem u siebie.
Mówisz?
Aha.
No co teraz robić? Nie widzę.
No nie, teraz tego nie masz sekundowo, ale był pod zestawem, lizał cię.
Jest nieźle, jest naprawdę. Coś się dzieje dzisiaj. <laughs> Doszliśmy do wniosku, że jak jemy, to zaczynają brać, więc teraz moja kolej, może ja złowię. Patryk dwie ryby miał w momencie, kiedy jadł.
No gdzieś.
Nie, jest po lewo, to jest on.
Nie, to nie jest ta ryba. A teraz masz.
A, tu się teraz kręci.
No dawaj go. Niżej, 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 niżej. W dół, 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 dół. Dobra.
Do góry?
Czekaj, czekaj, niech zobaczy. Powoli do góry. Powoli do góry. Powolutku, powolutku. Zostaw.
Bierze.
Czemu robisz tak zjebany?
Zjebałem go. Bo mi dwa razy szarpnął. Raz mi szarpnął.
Ale to nerwowo. Ja to podnoszę do góry i jest.
Kurde. Dobra ryba.
No spokojnie, ej, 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 spokojnie, kurwa.
<laughs> Ale branie było. <laughs>
O, dobrze się słuchały.
Jest dobry, jest dobry. Już taki, co mnie cieszy.
O.
<laughs> Jest, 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 jest.
Na spokojnie.
<laughs> Podbierzesz mi go, proszę?
Tak, podbiorę cię. Na spokojnie, na spokojnie.
Ale branie było takie, że aż mi wciągnął wędkę.
Ej, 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 bo mnie poszło. Ja widziałem.
<laughs> Dotknął raz, opanowałem emocje. I drugi raz już udało się. <laughs>
A wiesz co to znaczy?
Bierz, proszę.
Wiesz, wiesz.
Głęboko zapięty? Nie, płytko. Nie, nie klep go, wyjmuj go! Patryk, kurde! Nie rób tak!
Tak, a chcesz, żebym się wbił w hak w ręce?
Wyjmuj go.
Jest! <laughs> Tak, no, jest! <laughs> Dzięki.
<laughs> Trzymaj.
Wow. Sprawdzimy, ile ma. Patryk już szuka miary. Kurde, no jest wreszcie. Nie jest on gigantem, nawet nie jest moim największym sumem w życiu. Ale pierwszym takim fajnym z werta. No co, metrek będzie, no nie?
Tak, na pewno.
Super, kurde, ale fajnie. Bardzo się cieszę.
Teraz miarę.
No i to branie. No niestety nie nagrałem, bo no oczywiście nie zdążyłem kliknąć kamery. Ale w pewnym momencie łup i <laughs> wędka pociągnięta w dół. Już nawet nie było czego zacinać, ona po prostu siedziała.
Jeszcze trochę do przodu. W moją stronę.
W twoją stronę?
Jeszcze. No, tak jak teraz.
No to tam sto dwanaście, sto, no sto dwanaście.
No.
Dobra, foteczki bym cię poprosił. Zobaczcie, z innej perspektywy sto dwanaście centymetrów. Ryba, która mnie już naprawdę satysfakcjonuje i cieszy. Długo na nią czekałem. Cieszę się, że w końcu się udało. Aj, <laughs> piękna walka. Kurde, no to teraz co? sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt i potem walczymy o dwóje.
Dwuseta.
<laughs> Super, bardzo dziękuję, Patryk, jestem zadowolony, mega. Yes. No, emocje już teraz trochę zeszły. O, pierwsza sprawa, branie. Yy, poczułem delikatne smyrnięcie. Yy, Patryk się pyta, bierze? Ja powiedziałem tylko, że tak. No ale nic się potem nie działo przez dobre pięć sześć sekund, aż w pewnym <laughs> momencie no po prostu zaczęło wędkę wciągać. To było niesamowite, tu nie było mowy o puknięciu, tu nie było mowy o jakimkolwiek y, sandaczowym pyku, tylko po prostu było regularne pociągnięcie wędki w dół. No i potem się wszystko zaczęło. Ja tu nie miałem z czego zacinać. Ta ryba po prostu od razu niesamowicie mocno ciągnęła, jechała. No i jest. Naprawdę pierwsza taka duża ryba z werta. Mega cieszy, wcześniej mówiłem same małe ryby.
Taka duża ryba z werta.
<laughs> No on i tak nie powie, że była duża. <laughs> Ale dzięki niemu się udało, więc dzięki jeszcze raz. <laughs> Teraz troszkę kącika edukacyjnego. Mamy dwa ekrany. Powiedziałem na początku, że za kupę pieniędzy i nawet to czasem nie gwarantuje sukcesu. No bo niestety tak jest, pomimo że widzimy tak naprawdę wszystko. To jest obraz, na którym mamy tak zwaną perspektywę. Widzimy w nim wszystko czterdzieści metrów do przodu, tak?
No, trzydzieści dwa metry.
trzydzieści dwa. Te punkciki jasne, które widzicie na echosondzie, to są ryby. Yy, oczywiście nie wszystko to sumy. Myślę, że mała część z nich to sumy.
Żaden z nich nie jest.
Żaden z nich nawet, Patryk mówi. To są pewnie leszcze, może jakieś sandaczyki. Yy, no ale widać ryby. Sum też charakterystycznie się na tym rysuje. Na tym obrazie natomiast jest tak zwany panoptix, czyli widok do dołu. Widzimy tutaj stożek, czyli nasze przynęty. O, właśnie Wam teraz ruszę. To jest mój teaser, znaczy kląk, przepraszam. I obok jest Patryka. Jeżeli podchodzi ryba, to my próbujemy zagrać tak, żeby ona po prostu yy, wzięła. Uciekamy, czasem yy, czarujemy góra-dół. No robimy różne kombinacje zależnie od yy, sytuacji.
Więc jest to zupełnie inny wymiar wędkarstwa. Wydaje się, że tutaj powiedzmy jest wszystko łatwe, proste. Napływamy na rybę, widzimy jeszcze ryby, które są często przed nami. O, tutaj może być sum na przykład, coś długiego.
No ale to raczej zbita ławica jest.
Zbita ławica, no właśnie, czasem też bywa tak. Jednak no naprawdę nie jest to łatwe, bo te ryby z reguły nie biorą.
O.
Z ciekawostek powiem Wam, że mieliśmy już sytuację, co prawda nie dzisiaj, kiedy widzieliśmy rybę na perspektywie. Patryk zaczął tłuc yy, yy, kwokiem. Widzieliśmy, jak ryba nagle zawracała, szła w naszą stronę, po czym za chwilę pokazywała się na tym obrazie pod nami. Było to niesamowite. No jest to jak gra komputerowa, zupełnie co innego. Jest to wędkarstwo moim zdaniem, na pewno inne. Nie takie łatwe, jakby się wydawało, ale jak jest dzień, to mega skuteczne. Patryk ma suma pod zestawem, dolny ekran, zobaczcie. O, teraz do mnie idzie, więc ja chowam kamerkę troszkę.
Do ciebie idzie. Dobra ryba, bo...
Wyżej muszę wejść. O, i znowu cofa do Patryka. Oj, Patryk ma dwie ryby teraz. Patryk ma dwie ryby. Patrzcie, czaruje góra, dół, szuka. Próbuje tej rybie jak najlepiej podać przynętę. Teraz ucieka w dół. Jest! Pięknie, książkowo. Dobry?
Nie, mały.
Mały jest, ale patrzcie, mamy trzeciego, czwartego suma dzisiaj. No, nie taki mały. Meterek będzie. Już na sam koniec.
Wszyscy wiemy, co to znaczy.
Jest metr. Super. Ja też ci go klepnę. <laughs> Hej, co chlapiesz?
Mówiłem.
Ale to jest naprawdę fajna ryba. Dobra, łapię za plecionkę.
Zaraz ten tu
Czekaj, czekaj, bo jeszcze, jeszcze za bardzo szarpię.
No silne są.
No, silne. Mogę już, czy jeszcze?
No, trzymaj za plecionkę po prostu i uważaj na kotwicę.
A.
Nie, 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 ale się nie męcz. Trzymaj go mocno. Normalnie go trzymaj na sztywno. Za plecionkę. Jak mógł się tak chlapać, nie?
Ty bierz go, zabieraj, bo ja jutro mam pacjentów, a palca już prawie nie mam. Dobra, możesz pokazywać.
No dzisiaj samo przedszkole.
Jakie przedszkole, fajna ryba.
Kółeczka.
<laughs> Jest, no, seteczka, nie będziemy jej mierzyć.
Nie ma sensu.
Zaraz ją wypuszczamy do wody, niech leci.
Wypuszczamy szybciutko do wody.
I to już koniec tego wędkowania. Nagrywam dopiero następnego dnia, już na spokojnie, gdy emocje całkowicie zeszły. Naprawdę mega udany wypad. Widzieliśmy kilka fajnych ryb pod nami. Nie były to giganty, nie były to ryby po dwa, dwa i pół metra, ale były to ryby, które no dla mnie na przykład byłyby już w pełni satysfakcjonujące. Największa, jaką udało się skupi-, skusić, sto dwanaście centymetrów.
E, więc bardzo fajna rybka, mega radocha, szczególnie to branie, ponieważ tak jak już powiedziałem wcześniej, to nie było pyknięcie, to nie było odprowadzenie, to było regularne wciąganie wędki do wody, stąd też takie emocje, które towarzyszyły na tym filmie. Oj, jestem bardzo zadowolony z tej ryby, naprawdę mega satysfakcja. Dodatkowo miałem jeszcze dwie inne ryby na kiju, jedną spartoliłem, to jeszcze wcześniej, zanim e, złowiłem tą sto dwunastkę. Jednak następną zrobiłem wszystko książkowo. Powolutku odprowadzała, odprowadzała, oddawałem jej, dałem jej w palnik, ryba się zacięła, no niestety po chwili holu spadła. Jednak nowe doświadczenia zebrane. Kolejny raz ten vertical gdzieś tam pokazuje swoje uroki. No i cóż, na pewno będę gdzieś jeszcze w to atakował. Widzimy się w następnych materiałach. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia, hej.